Wujkowie, bracia, siostry, zapraszam w pobliże, można nagrać, można zrobić fotę, wyjąć chusteczkę, zapłakać, łezkę uronić, bo to może będzie początek wielkiej kariery wokalnej. I panie, o, i pani Magda prowadzi swoje skarby. Dzieciaki ustawiają się na żywo, za chwileczkę, o, przedszkolaki z naszego przedszkola imieniem Kubusia Puchatka. Każda grupa ma osobną nazwę, są prosiaczki, zajączki i...
Tygrysek.
Można już rozdawać, tak? Rozdajemy teraz. Teraz, Tak.
Teraz? Parę fotek bym zrobił, ale mam ręce zajęte.
I uwaga.
Ogień, wielki ogień, żar, czar. Ogień, wielki ogień, pali, grzeje, płonie, żar, czar, żar. Ogień, wielki ogień, pali, grzeje, płonie, żar, czar, żar, grzeje, płonie, żar, czar, żar, czar, czar, żar, czar. Płomień tu, płomień tam, pali, grzeje, płonie, żar.
A teraz żar oklasków. Teraz będą wierszyki.
I bukiecie, ale oczu nie otwiera, chociaż wszystko ją uwiera. Choć ją kasztan kuje w nos, taki już jesieni los.
Święty kocha Boga, życia mu nie szkoda.
Kocha bliźniego jak siebie samego.
Kto się nawróci, ten się nie smuci. Każdy święty, kto Uśmiechnięty, tylko nawrócona jest zadowolona. Duży, taki mały może świętym być. Taki gruby, taki chudy może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być. Taki ja i taki ty może świętym być.
Nic nie potrzebuję, zawsze się raduj, bo święta załoga kocha tylko Boga. Nic nie potrzebuję, zawsze się raduję, bo święta załoga kocha tylko Boga.
Taki duży, taki mały może.
A święty będzie ten, kto będzie głośno klaskał w tej chwili, bo to Tygryski zakończyły swój występ. Kochani, dziękujemy wam serdecznie. A zauważcie, że niektórzy artyści są przeziębieni, bo ta dziewczynka co i róż pokasływała, tak? Tak ładnie zakrywała. I szczególne brawa. Dziękujemy wam, kochani. Podoba im się estrada. O, proszę bardzo. I pamiątkowe balony, które spełniają wszystkie życzenia. Balony z herbem Karlina nawet. O, proszę. Karlino, poczekaj, kochanie. Karlino, Unia Europejska. No, proszę. Pięknie. Dobrze. Kochani, odszukajcie swoich. I uwaga.
Miednica wychodziła, a ta będzie widać mata. Jak kola lubiła, będzie.
Ale mówią tak dobrze. I jedno, i drugie.
Niebo jest w sercu mym. O, niebo jest w sercu mym. O.
Mogło mi się zdarzyć, lecz mnie ominęło, dzięki Twojej straży. Tutaj w domu, na ulicy, boisku, podwórzu.
Co masz dobrego w nosie?
Najbliższą sobotę o godzinie 10 rozpoczyna się rejestracja ludzi, osób, które chcą pojechać z Karlina do Lubiechowa. Ostatni rajd zorganizowany, święto pieczonego ziemniaka, a więc będą pieczone ziemniaki, będą kiełbaski. I do pobicia mamy rekord tegoroczny, mianowicie jednym z pierwszych rajdów pojechało 189 osób. 190 już jest rekordem, a więc drodzy Państwo, nasmarować rowery. Mazitrans, Krzysztof Mazurek, przyczepa, która stała się sceną, na której właśnie mam teraz możliwość i zaszczyt do Państwa przemawiać. Ale także serdecznie chcemy podziękować sponsorom, osobom, które chcą pozostać anonimowe. Jeszcze kilka minut muzyki, a od godziny 17 rozpoczniemy losowanie.
Nie, nie Weronika, bo on
Ty pionie byłeś?
Słyszałem jeszcze więcej, ale nawet nie marzyłem o tak.
Jeszcze pościel nam się ostała, taka bardzo ładna, ostatnia. 1315. 1315.